Panie redaktorze, jak pan zapewne zauważył, nie należy do polityków, którzy jakoś przesadnie trzęsą się z lęku na widok czy to premiera Tuska, mhm. czy to prezesa Kaczyńskiego. My razem trzymamy się naszych przekonań i w naszych propozycji programowych i to jest to, co nas interesuje w polityce.
Radio Plus. Sedno Sprawy.
A gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Adrian Zandberg, lider partii Razem i kandydat na prezydenta. Dzień dobry, panie przewodniczący, witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Jakim prezydentem chciałby być Adrian Zandberg? Wałęsa, Kwaśniewski, Kaczyński, Komorowski, czy wreszcie Duda? Może z, któryś, z któregoś z nich chciałby pan czerpać w swojej prezydenturze?
Ja bym chciał, żebyśmy przestali obracać się w stronę przeszłości, zastanawiając się nad tym, jak ma wyglądać, ale w, trochę już odległy świat.
To nieodległa przeszłość.
To znaczy, jak mówimy o prezydenturze Aleksandra Kwaśniewskiego, to przecież to są czasy sprzed e, dwóch dekad. Technologia, życie społeczne, internet. Żyjemy w innej Polsce i żyjemy w zupełnie innym świecie. E, Ja bym chciał, żebyśmy rozmawiając w trakcie tej kampanii prezydenckiej o tym, jak ma wyglądać prezydentura, rozmawiali o czymś ważniejszym, to znaczy o tym, jak ma wyglądać Polska i gdzie ma być Polska za pięć lat. Bo stoimy przed kilkoma potężnymi wyzwaniami, które polska klasa polityczna ignoruje. Numer jeden to jest kwestia inwestycji. W tym momencie widać bardzo mocno, że Europa zaczyna odstawać, zaczyna przegrywać, jeżeli chodzi o innowacje ze Stanami Zjednoczonymi, jeżeli o skalę inwestycji chodzi, o energetykę, o transport z Chinami.
Z kolei Stany też mają problem. To ostatnie godziny też pokazały, co się dzieje, jeżeli chodzi o inwestycje, jak przegrywają na, na polu inwestycji w A I z Chinami.
Jasne. No tak, no oczywiście umówmy się, że ten potęga Stanów Zjednoczonych jest zbudowana na ruchomych piaskach. Niemniej jednak Stany Zjednoczone niewątpliwie inwestują dużo. Chińczycy inwestują olbrzymie pieniądze.
Jasne.
A co my robimy w Europie? No my w Europie sami sobie założyliśmy smycz na szyję. W postaci traktatu z Maastricht, w postaci ograniczeń w używaniu długu publicznego do inwestycji. Uważam, że to jest błąd, zwłaszcza w świecie, w którym inne bloki gospodarcze same siebie tak nie ograniczają.
Czyli prezydent Adrian Zandberg to inwestycja w nowoczesne technologie.
Uważam, uważam, że to, co powinniśmy w ciągu najbliższych miesięcy, a już lat z pewnością zrobić, to jako Polska wystąpić w Unii Europejskiej z propozycją zmian traktatowych. Zmian traktatowych, które ułatwią inwestycje w energetykę, inwestycje w nowe technologie i zdejmą to jarzmo ograniczeń długu publicznego, które w tym momencie Europę dusi. Bo jeśli chcemy być konkurencyjni w perspektywie dziesięciu lat, to to jest po prostu konieczne, nie tylko dla Polski, nie tylko dla naszego regionu, dla całej Europy. I myślę, że w tej sprawie da się zbudować w Europie koalicję. Myślę, że podobnie myślą Francuzi, że znajdują się siły polityczne w innych krajach Unii Europejskiej, które także chciałyby poluzowania tych nierealistycznych ram A to jest super ważne z punktu widzenia naszych lokalnych polskich interesów. Ja wracam tutaj do pana, przyjeżdżam z Podbeskidzia. To jest taki region, który przez lata stał e, przemysłem automotive. Prawda jest taka, że Niemcy mieli potężny przemysł samochodowy, nasze firmy pracowały dla tych firm niemieckich.
Montownie w Polsce przede wszystkim.
Nie, to nie tylko, nie, nie nazywajmy tego tylko montowniami, ale byliśmy podpięci pod ten łańcuch.
Jasne.
Tylko prawda jest taka, że jak niemiecka gospodarka złapała mocniejsze przeziębienie, to ten cały domek, ta cała konstrukcja zaczęła się sypać jak domek z kart. I dzisiaj ludzie, którzy przez lata byli przyzwyczajeni do tego, że mają stabilną pracę w dobrych branżach gospodarki, widzą, jak to się sypie.
No a perspektywa, jeżeli chodzi o chiński przemysł motoryzacyjny, dla europejskiej motoryzacji jest dramatycznie zła.
Takich historii, takich historii będzie... Dokładnie tak. Takich historii będzie więcej, jeżeli nie zmienimy naszego podejścia do inwestycji. Druga sprawa równie ważna, to jest kwestia energetyki. Zanim dojechaliśmy na Podbeskidzie, tam mieliśmy sporo spotkań w Żywcu, w Bielsku Białej, w Cieszynie. W to mm, poprzedni etap kampanii to było województwo łódzkie i między innymi Bełchatów. Bełchatów to jest bardzo ważne miejsce w Polsce, ponieważ to jest serce polskiego systemu energetycznego. Ale w ogóle nie rozmawiamy o tym, że to serce, no ono bije coraz słabiej. Te bloki węglowe w Bełchatowie, które tak naprawdę stabilizują cały nasz system energetyczny, one mają datę ważności. I w perspektywie dwa tysiące trzydziestego piątego roku czeka śmierć technologiczna, bo to jest tak naprawdę elektrownia, którą jeszcze zawdzięczamy czasom P R L u. Tak? Ona nie będzie trwała wiecznie.
To prezydent Adrian Zandberg zbudowałby atom do dwa tysiące trzydziestego piątego?
Prezydent... Uważam, że to, czego potrzebujemy do dwa tysiące trzydziestego piątego, to nie budowa jednej elektrowni jądrowej, tylko ośmiu bloków jądrowych. Osiem bloków jądrowych to jest minimum, żebyśmy zapewnili naszej gospodarce stabilną bazę, której potrzebuje przemysł. Jeżeli nie będziemy mieli stabilnej bazy energetycznej, to po prostu nie będziemy mieli inwestycji przemysłowych i nie będziemy mieli porządnych miejsc pracy w polskim przemyśle. I teraz prawda jest taka, że na węglu już dalej pociągnąć się nie da. I z przyczyn takich, że złoża mamy jakie mamy, i z przyczyn przede wszystkim takich, że jesteśmy częścią bloku ekonomicznego, który od tego węgla po prostu odchodzi.
A może odchodził, może, może też jeżeli chodzi o politykę klimatyczną Unii Europejskiej, to nastąpi jakaś zmiana wkrótce i też rewizja tego, co działo się w ostatnich latach.
Więc mam... Ale polityka klimatyczna... Rozróżnijmy dwie, rozróżnijmy dwie rzeczy. Polityka klimatyczna, jeżeli się zmodyfikuje, no to będzie raczej oznaczała politykę w interesie Republiki Federalnej Niemiec, czyli powrót do gazu, czyli importu gazu. Ja nie chcę, żebyśmy w Polsce z węgla przestawili się na importowany gaz, który wzmacnia różne satrapie, czy to rosyjską, czy to bliskowschodnie, i uzależnia nas tak naprawdę od fanaberii tego czy innego satrapy. Uważam, że dla Polski bezpieczeństwo energetyczne to jest taka technologia, której możemy być pewni, a tą jest w naszych realiach geograficznych tylko atom. Wie pan, gdybyśmy żyli w Norwegii, to ja bym powiedział, postawmy na hydroelektryczność, tak? Ale no jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, w tym kawałku świata, gdzie, jak wiemy, wiatr czasem wieje, ale nie, do, nie zawsze, słońce też nie zawsze świeci.
Ze słońcem też bywa różnie, tak? W ostatnich miesiącach brakowało.
Mówię o, dlaczego mówię o tym w perspektywie prezydentury? Bo panie redaktorze, Żeby zbudować to nowe serce polskiej energetyki, to my musimy te inwestycje prowadzić w perspektywie dłuższej niż jedna kadencja parlamentu i niż jeden rząd. I żeby to było możliwe, to jest konieczne to, żebyśmy nauczyli się w Polsce podpisywać porozumienia inwestycyjne. I to jest rola prezydenta. Porozumienie, zebrać siły polityczne do porozumienia w sprawie inwestycji.
Mhm. Tylko panie przewodniczący, ale...
Tylko uczciwie zrobić takie porozumienie, robi się je tak, że nie narzuca je akurat ta strona, która w danym momencie rządzi, tylko że siada się bez kamer. Ci, którzy rządzą i ci, którzy są w opozycji, uzgadnia się taki plan, który jest do zaakceptowania dla wszystkich, podpisuje się pod nim, a później przez dekadę go realizuje. Mówię o tym, bo takie plany działają w Danii.
Ale to rozumiem, że pan jako prezydent chciałby zaprosić Jarosława Kaczyńskiego i Donalda Tuska przede wszystkim, no bo to oni są liderami tych dwóch obozów do siebie, niezależnie od tego, który by rządził, a który szefowałby wtedy opozycji.
Uważam, że w takich sprawach, uważam, że Uważam, że w takiej sprawie inwestycji, które będą trwały przez dziesięć dwanaście lat, to jest konieczne, bo jeśli tego nie zrobimy, to będziemy mieli to, co mamy dzisiaj.
Doprowadziłby pan do takiego porozumienia w kluczowych dla Polski sprawach?
To znaczy, proszę pana, my budujemy elektrownię jądrową w Polsce, nawet jeśli nie liczyć Żarnowca, tylko liczyć te próby w trzeciej R P.
No to już ze trzy dekady i tak by się uzbierało.
No więc właśnie, no to i gdzie jesteśmy?
Ale panie przewodniczący, jeszcze chciałem, no żeby...
Dlatego nie jesteśmy w tym miejscu, bo żeśmy po prostu nie przeprowadzili tego w takiej formie, która dałaby szansę tym inwestycjom. Więc wracając do pana pytania o tą prezydenturę, jaka chciałbym, żeby ta prezydentura była. Chciałbym, żeby prezydentura to było to miejsce w polskim systemie politycznym, w którym można wyłączyć kamerę i tak jak przy Radzie Bezpieczeństwa Narodowego usiąść i porozumieć się w sprawach, które wymagają dłuższej perspektywy niż jedna kadencja. Uważam, że to jest konieczne, jeżeli nie chcemy, żeby Polska przestała się rozwijać, bo to jest dzisiaj przed nami duże zagrożenie. My się przyzwyczailiśmy do tego, że mamy wzrost gospodarczy. Przyzwyczailiśmy się do tego, że wszystkie problemy społeczne rozwiązujemy tym, że polska gospodarka z roku do roku po prostu rosła. Ale to nie jest dane na zawsze. I jeżeli nie postawimy na nogi naszego systemu energetycznego, jeżeli nie zainwestujemy porządnie w nowe technologie, w naukę, w badania, w rozwój, to ta polska gospodarka po prostu się zatrzyma.
To jeszcze jeżeli chodzi o prezydenturę, to, to jednak kluczowe jest funkcjonowanie no, w tej rzeczywistości politycznej, w której teraz jesteśmy. Byłby pan prezydentem przy premierze takim jak Donald Tusk, bardzo silnej osobowości, kimś, kto w ostatnich dwóch dekadach miał no, potężny wpływ na, na losy kraju. Umiałby pan być prezydentem przy premierze Donaldzie Tusku?
Panie redaktorze, jak pan zapewne zauważył, nie należy do polityków, którzy jakoś przesadnie trzęsą się z lęku na widok czy to premiera Tuska, czy to prezesa Kaczyńskiego.
Mhm.
My razem trzymamy się naszych przekonań i w, naszych propozycji programowych i to jest to, co nas interesuje w polityce. Ja powiem panu też całkiem otwarcie, że mnie nuży trochę taka polityka rozumiana, że w kategoriach proszę skomentować teraz to, że jeden powiedział, że ktoś jest świnią, a drugi powiedział, że to ten drugi jest świnią, bo dla mnie to, to jest marnowanie czasu, tak?
To jeszcze przed nami. Zaraz jeszcze o tym porozmawiamy.
My nie mamy tego czasu dla jako Polska, żeby go marnować, bo sytuacja międzynarodowa jest nieciekawa.
Dlatego dużo czasu na to nie poświęciliśmy, ale trochę jednak poświęcimy o minister Katarzynę Kotulę. Chciałem zapytać, bo moim zdaniem to jest jednak karygodne, co, co zrobiła i chciałem zapytać pana o komentarz. Czy, czy uważa pan, że oszukała Polaków? Tak można powiedzieć? Polaków, szefostwo swoje w rządzie powinna podać się do dymisji? Czy, czy można skłamać na temat swojego wykształcenia i dalej być ministrem?
Uważam, że to jest słabe, po prostu bardzo słabe, ale
Ale dymisja czy nie?
powiem panu też znowuż otwarcie, jakbym był panią minister Kotulą, to bym złożył dymisję z zupełnie innego powodu.
Ale z tego, czy to jest powód do dymisji?
Ale powiem dlaczego, powiem panu z jakiego powodu. Pani minister Kotula przez ten rok nie dowiozła niczego, co obiecywała swoim wyborczyniom i wyborcom. I to jest podstawowy problem z tym rządem, tak? To powiem, nie te wpadki, jakieś drobne kłamstewka, jakieś przejęzyczenia.
Mhm. Nie no, to nie jest drobne kłamstewko.
Nie, ale chodzi mi o to, wie pan, to, to mówię, odnosi się do tego, co teraz rozgrzewało opinię publiczną a propos pani minister edukacji.
Okej. Barbarę Nowacką, tak? Okej, przejęzyczenie, no.
Oceniam to, jak oceniam, tak?
Potężne przejęzyczenie, <laughs> ale, ale przejęzyczenie jednak.
No więc właśnie, ale chodzi mi o to, że wie pan, te rzeczy, one nas strasznie w polskiej polityce kręcą, ale przez to nie patrzymy na treść, tak? Ja bym chciał, jak mówimy o edukacji, tak? To żeśmy na przykład zadali sobie pytanie, czy to zostało dobrze zrealizowane, ta likwidacja prac domowych, bo mam poważne zastrzeżenia do tego. Uważam, że polskie szkoły na likwidację prac domowych nie były przygotowane i że wprowadzenie tego w ten taki zupełnie no, nieprzygotowany i dość nieodpowiedzialny sposób, to jest dużo większy grzech pani minister edukacji niż to, że przejęzyczyła się w sposób no, fatalny, powiedzmy sobie otwarcie, i szkodliwy dla Polski, no bo minister edukacji naprawdę ma pewną odpowiedzialność w tej sprawie, ale przejęzyczyła. I, I podobnie, dla mnie, jeżeli chodzi o bilans obecności pani minister Kotuli w rządzie, no to kluczowym problemem jest to, że od roku nic z tych spraw, dla których pani minister do tego rządu poszła, nie zostało pchnięte do przodu, po prostu.
No tak, tylko w przypadku minister Nowackiej jednak złej woli nie zakładam przy tych słowach, a minister Kotula perfidnie oszukała i tyle.
No, przecież nie będę z panem, nie będę z panem polemizować, panie redaktorze, ale, ale no to przecież, no, czy, czy ja jestem w tym rządzie, panie redaktorze, czy ja go tworzę?
To duża różnica. No to powinno się tę dymisję podać, czy nie? No nie, ale od czego jest opozycja, jak nie od rozliczania rządu?
Jeśli... No ja właśnie chciałbym ten rząd rozliczać przede wszystkim za sprawy programowe, bo uważam, że to jest największy grzech w oczach wyborców.
Mhm.
To znaczy, jak ja rozmawiam z ludźmi, którzy rok temu, piętnastego października zagłosowali za zmianą, to przecież to ich wkurza, że miała być zmiana.
A widzi pan jakiś pomysł w ogóle na rządzenie? Widzi pan, widzi pan kierunek, w którym ten rząd y, zmierza?
No właśnie nie. No właśnie ten rząd nigdzie nie zmierza. Miała być zmiana i jest dreptanie w miejscu. W sprawach, które zostały obiecane ludziom rok temu, nic się nie zmieniło. Jeżeli chodzi o ochronę zdrowia, Miały być krótsze kolejki, są dłuższe kolejki. Jest olbrzymia wyrwa w budżecie publicznej ochrony zdrowia i ona nie wzięła się znikąd, tylko z decyzji pana ministra Domańskiego. Jak ja widzę pana ministra Domańskiego, który z wesołym uśmiechem wrzuca aukcję charytatywną, że można z nim pojeździć sobie na rowerze, żeby wesprzeć WOŚP, to myślę sobie, że to jest po prostu niepoważne, bo to pan minister Domański odpowiada osobiście za to, że w budżecie na ten rok jest dwadzieścia miliardów za mało na ochronę zdrowia, czyli że będą odwoływane operacje, czyli że nie będzie pieniędzy na rehabilitację i tego nie da się załatwić tym, że się ładnie uśmiechnie w ciągu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
No myślę, że na tym poziomie nie odpowiada za to minister Domański, tylko bardziej premier. Jednak minister Domański chyba w tak kluczowych sprawach jest wykonawcą chyba woli premiera bardziej niż politykiem, który decyduje, czy dwadzieścia miliardów ma być w tym obszarze, czy w tym.
Ja, ja powiem panu, że... A ja powiem panu, że ja nawet nie wiem, czy Donald Tusk w ogóle się tym interesuje. Ja mam poczucie, że Donald Tusk to jest facet, którego interesuje tylko jedno.
Władza?
Nie, Jarosław Kaczyński. Znaczy, i, i żeby była jasność, Jarosław Kaczyński to też jest facet, którego interesuje tylko jedno, to znaczy Donald Tusk. I mamy takich dwóch rozkosznych, starszych panów, którzy po prostu żyją tą swoją wzajemną niechęcią, żeby nie powiedzieć mocniej, i to jest dla nich cały świat. Tylko świat nam w międzyczasie odjeżdża.
A gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Adrian Zandberg, lider partii Razem i kandydat tej formacji na prezydenta. Kończymy radiową część naszego spotkania. Internetowa dogrywka na YouTubie Radia Plus do znalezienia później ciągle przed nami. Dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno Sprawy.
Adrian Zandberg, kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej, przewodniczący partii Razem jest dzisiaj gościem Sedna Sprawy. Panie przewodniczący, panie pośle, pięćdziesiąt pięć procent Polaków źle ocenia rząd po roku jego pracy. Tak wynika z badania C B O S. Jak rozumiem, pan znalazłby się w tej grupie. Gdyby do pana ankieter zadzwonił z pytaniem, to pan by powiedział, że ocenia pan źle działania tego rządu po prostu?
Jestem w tym gronie. Jestem, jestem w tym gronie. To jest naj, naj, najgorzej to chyba oceniam brak działań. Bo przecież ten rząd nie robi rzeczy. To jest rząd, który przebiera nogami w miejscu. Od czasu do czasu organizuje konferencję prasową o tym, że zaraz będzie jakaś komisja śledcza. Kolejna. Już wszyscy ziewamy tymi komisjami śledczymi, a w kluczowych sprawach już nic się nie dzieje.
No ale wskazują palcem politycy obozu rządzącego na prezydenta, mówiąc, że no to dlatego wielu spraw nie udało się zrealizować.
Znaczy bzdura. Przecież to bzdura. Najlepszy przykład tego to jest kwestia liberalizacji ustawy antyaborcyjnej. Przecież prezydent Duda nie miał czego zawetować, bo ta koalicja rządząca nie przeprowadziła żadnej ustawy przez parlament, a obiecała to ludziom. I efekt jest taki, że po prostu tej obietnicy nie dotrzymała i zniechęca ludzi do demokracji w ten sposób.
No P S L nie obiecał. No jakby P S L zrobił to, yy, zrobił coś innego niż obiecał swoim wyborcom, to też by chyba zniechęcił do demokracji i, na, i do głosowania na P S L.
Panie redaktorze, ja powiem tak, jeżeli chodzi o Donalda Tuska, to ja widziałem, jak on w parlamencie różnych ludzi do rozwiązań, które były odległe ich od ich oczekiwań, przekonywał. Patrzyłem na to krytycznie i patrzę na to krytycznie, ale nikt mi nie wmówi, że gdyby Tuskowi zależało na tej sprawie, to by jej nie przeprowadził. Ja widziałem ludzi z e, ówczesnego klubu Lewicy z połamanymi kręgosłupami, którzy głosowali e, za pozwoleniem do strzelania cywilów, do cywilów przy granicy bezkarnego, tak? Jak Tuskowi na tym zależało, to do tego doprowadził. Więc abstrahując od tego, co ja myślę o takich metodach, nikt mi nie wmówi, że Donaldowi Tuskowi naprawdę na tym zależało.
Ale po śmierci polskiego żołnierza na, na granicy naprawdę uważa pan, że e, to jest tak e, niebezpieczne prawo strzelanie do Bogu ducha winnych cywilów?
Uważam, że...
To to nie są Bogu ducha winni cywile, tylko też zagrożenie dla polskich żołnierzy.
Uważam, że... Ale to nie... Ale... Ale tam są i cywile, którzy są Bogu ducha winni, i przestępcy.
Jasne, jasne.
Ale od tego w demokratycznym państwie prawnym, żeby ocenić, czy doszło do zgodnego z prawem użycia broni, czy nie, są niezależne od polityków sądy. I to jest jakieś zupełne A B C demokracji naszej konstytucji. I o to mi chodzi, bo ja jestem realistą, tak? Ja zdaję sobie sprawę z tego, jak wygląda sytuacja w pasie przygranicznym, ale jestem też bardzo głęboko przywiązany do takich staroświeckich i staromodnych słów, jak prawa człowieka i praworządność. I od tego, żeby ocenić, czy broń została użyta zasadnie, jest niezawisły sąd, a nie pan premier Donald Tusk, któremu coś akurat wyszło z sondaży. E, więc stąd moja ocena w tej sprawie. Ja chciałbym, żebyśmy w Polsce dorobili się niezależnych od polityków instytucji i szczerze mówiąc z wielkim smutkiem patrzę na to, co się nawyprawiało w wymiarze sprawiedliwości przez ostatnie lata i w czym ręce ma po łokcie unurzane poprzednia władza, ale do czego dokłada się też i obecna, tak? Bo już za chwilę ludzie po prostu w ogóle nie będą ufali, że mamy jakiekolwiek niezależne od polityków sądy i instytucje i to jest największe zagrożenie, z którym dzisiaj mamy do czynienia. A demokracja potrzebuje niezależnego od polityków sądownictwa. To jest zupełne abecadło.
To swoją drogą, bo tutaj dzielą się politycy na tych, którzy uznają Sąd Najwyższy i Trybunał Konstytucyjny, i tych, którzy nie uznają. Tak samo jest z prokuraturą. Jedni uważają, że jest prokurator krajowy, drudzy, że nie.
A ja uważam, że jesteśmy w miejscu...
Mamy Sąd Najwyższy i Trybunał Konstytucyjny, czy nie?
Mamy chaos, panie redaktorze. Mamy chaos i mamy realne zagrożenie tego, że, że za parę tygodni albo za paręnaście tygodni komuś zaś przyjdzie do głowy, żeby podważać wyniki wyborów z formalno-prawnych przyczyn. I uważam, że to powinien być dzwonek alarmowy dla wszystkich. Ja myślę, że tego chaosu, który zaczął się od tego, co nawyprawiała premier Beata Szydło, nie publikując wtedy orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, ale który rozkręcił się.
Politycy PiSu powiedzieliby, że zaczęło się parę miesięcy wcześniej od tego, jak Platforma wybrała sędziów nadprogramowych.
Ale... Jasne, tylko, tylko to pełna zgoda. Ja akurat Platformę wtedy za to ostro krytykowałem, jak pan pamięta, nie stawałem z nimi na, wspólnie na demonstracjach w obronie praworządności właśnie dlatego, że ja pamiętałem, co nabroili i uważałem, że nie mają moralnego prawa, żeby w tej sprawie się zabierać głos. Natomiast, żeby była jasność, wtedy jeszcze był bezpiecznik. To był Trybunał Konstytucyjny, który istniał w formie, której go legitymizacji nikt nie podważał. Efektem tego, co zrobiła pani premier Szydło, było to, że w tym momencie już takiego bezpiecznika w Polsce nie ma i wielu innych. Myślę, że będziemy musieli raczej prędzej niż później doprowadzić do zmian, które nie będą miały charakteru ustawowego, tylko będą w ustawie zasadniczej, że ten bałagan posprzątać po prostu i taka będzie konsekwencja dziesięciu lat wielkiej wojny Jarosława Kaczyńskiego z Donaldem Tuskiem.
Już dwudziestu lat Wielkiej Wojny Kaczyńskiego z Tuskiem, ale to ostatnio się zdynamizowała, to prawda.
Ale ostat... Tak, ale ostatnie dziesięć lat to jest czas, kiedy ta dynamizacja spowodowała chaos.
A prezydent Adrian Zandberg jakby rozwiązał sytuację w wymiarze sprawiedliwości?
Uważam, że tu jest potrzebne rozwiązanie konstytucyjne i to takie znowuż, na które wszyscy będą się musieli zgodzić, tak? Bo nie da się zrobić rozwiązania konstytucyjnego zwykłą większością głosów. Więc to jest...
To może w ogóle się go nie da w tej rzeczywistości, w której żyjemy.
No to w takim razie pozostaje no jedno, albo spróbować, albo wyjść do przodu, albo po prostu zmienić tę rzeczywistość.
To ktoś musiałby ustąpić.
I pan e, Ursula Le Guin kiedyś e, napisała takie zdanie, że, e, że, że, że ten świat, w którym żyjemy, tak jak on jest zorganizowany, wydaje nam się wieczny i niezmienny, ale tak samo e, ludziom kilkaset lat temu niezmienna i wieczna wydawała się święta władza królów. Tak? Wszystko jest wieczne i niezmienne, aż do czasu, kiedy się zmieni.
Pewnie wtedy jeszcze bardziej, bo umocowana wyżej władza królów, więc, więc mogło to być jeszcze bardziej stabilne pozornie.
E, no zdecydowanie. A więc ja myślę, ja powiem panu, że jak wracam sobie z Żywca i jestem po licznych rozmowach z ludźmi w Żywcu na żywieckich godach, to słyszę od nich jedno, że już mają tego dosyć, że już mają tego po dziurki w nosie, że chcieliby, żeby tych dwóch starszych panów po prostu poszło już sobie na emeryturę, że już naprawdę jest czas, że przestali swoją osobistą wendettą i wielką wojną Polskę zamęczać i żebyśmy spróbowali to ułożyć inaczej. I myślę, że te wybory prezydenckie to będzie pierwszy moment, w którym będzie można taki sygnał wysłać, a następnym będą wybory parlamentarne. Więc jeśli pan pyta, czy ja uważam, że już na zawsze jesteśmy skazani na to, że Polska była tym niefunkcjonalnym sporem pomiędzy Platformą z przystawkami a PiS-em z przystawkami rozdzierana, to uważam, że nie.
No tylko, że panie przewodniczący, nie dalej jak rok temu, no troszkę dalej jak rok temu, sześćdziesiąt pięć procent Polaków zagłosowało na tych dwóch starszych panów tak naprawdę, bo PiS i Platforma to, to, to w końcu oni, a potem długo, długo nikt.
Proszę pana, większość, rok temu większość ludzi w Polsce zagłosowała na zmianę. Na zmianę, której nie ma. Wie pan, na co zagłosowali ludzie? Na przykład na to, żeby się skończyło koryciarstwo. Zagłosowali na to, bo mieli dosyć tłustych misiów z PiSu, obsiadania wielkich publicznych spółek, tak jakby były prywatną własnością, tysięcy ludzi bez kompetencji, którzy dostawali olbrzymie pieniądze w sektorze publicznym, chociaż nie powinni nim być normalnie zatrudnieni, bo pół konkursu nie wygrali. Ludzie mówili, że to ma się skończyć. To się nie skończyło, tylko nastąpiła taka zmiana, że teraz zamiast legitymacji PiSu się, są inne legitymacje. No więc, proszę pana, na taką zmianę ludzie liczyli, że koryciarstwo się skończy, koryciarstwo jest nadal. Ludzie liczyli, że zostanie postawiona na nogi publiczna ochrona zdrowia, że szpitale będą skracały kolejki, a tymczasem mamy najdłuższe kolejki od dwunastu lat. Odkąd są mierzone kolejki w Polsce w niezależnych badaniach, to te kolejki do lekarza są dzisiaj najdłuższe.
Mamy kolejne szpitale, które są zagrożone zagro- likwidacją. Byłem w Płońsku w pierwszych dniach teraz e, poprzedniego tygodnia. Tam jest świetny szpital, w którym jest bardzo dobry oddział położniczy, który obsługuje istotną część północnego Mazowsza. I pomysły rządu, rząd polegający na tym, że zlikwiduje się takie porodówki dobrze oceniane, z dobrą kadrą, dobrze działające i że ludzie na olbrzymich obszarach Polski nie będą mieli w ogóle żadnej porodówki i będą musieli, nie wiem, do Warszawy jeździć po to, żeby sto kilometrów dalej się odbył poród, no to są pomysły wprost sprzeczne z tym, co było rok temu obiecywane przed wyborami. Ja obiecywałem te rzeczy na serio. Obiecywałem poprawę usług publicznych, politykę zorientowaną na przyszłość i koniec z koryciarstwem naprawdę. To nie było tylko tak, że mówiłem tak z przymrużeniem oka przed wyborami i to mnie najwyraźniej różni od polityków obecnej większości rządzącej, bo oni, no jak widzę, akceptują to, jak dzisiaj ta władza rządzi, a rządzi rozczarowująco, jak pan słusznie zauważył, rozczarowała już większość polskiego społeczeństwa. I to jest też trochę na koniec odpowiedź na pytanie, dlaczego startuję w tych wyborach prezydenckich. Bo ja się nie zgadzam na to, że w Polsce był wybór tylko z jednej strony pomiędzy tym kiepskim, marnym rządem, a z drugiej strony, żeby jedyną alternatywą dla tego rządu był albo PiS, który ludzie rok temu pogonili, albo pan Mentzen z Konfederacji, który jest politykiem, mówiąc najdelikatniej, o poglądach groźnych dla przyszłości Polski.
To na koniec jedno jeszcze tylko pytanie, czy jeżeli pokona pan kandydatkę Lewicy Magdalenę Biejat, no pana koleżankę też partyjną do niedawna z Razem, to będzie upokorzenie dla Lewicy, w końcu potężnej partii, jeżeli chodzi o struktury, yy, historię, biorąc pod uwagę tę historię S L D, S D L P, żeby dalej już nie sięgać.
Ja w tych wyborach startuję po to, żeby ludzie rozczarowani tym rządem, którym jest daleko do skrajnej prawicy i którzy często rok temu głosowali za zmianą, mieli na kogo zagłosować, żeby nie zostali w domu. Ja w tych wyborach startuję po to, żeśmy doprowadzili do realnej zmiany i wysłali tym, którzy rządzą teraz sygnał, że nie jesteśmy zadowoleni z tego, jak rządzą, a o kandydatów obozu rządzącego myślę, że lepiej pytać obóz rządzący.
Pewnie będzie jeszcze ku temu okazja. Adrian Zandberg z partii Razem, kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej, był gościem dzisiaj Sedna Sprawy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Państwu dziękujemy za uwagę. Dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno Sprawy.